Hej, witajcie znowu po drobnej przerwie od ostatniego vloga. Sezon wakacyjny, wyjazdowy i ktoś powie ok, miałeś prawo do wypoczynku, widziałem cię w Krynicy Zdrój, jak się woziłeś po tych podjazdach, ale nie do końca to było związane z wypoczynkiem. Bardziej musiałem trochę poukładać sobie w głowie mentalnie, bo wpadłem w depresję, można powiedzieć, miałem stany lękowe i było ze mną naprawdę źle. A wszystko przez reklamówkę, która wyskoczyła na Facebooku. Reklamówka wystawiona przez Eurosport w związku ze zbliżającym się Tour de France. Fajnie, że zbliża się Tour de France. I Eurosport wrzucił właśnie to zdjęcie. Zdjęcie jak zdjęcie, na pierwszy rzut oka wszystko wygląda ok. Mamy Rogliča, mamy Pogačara, mamy Papę Smurfa i mamy tego gościa z Ineosa. I wygląda ok. Wygląda ok, ale dla kogoś, kto jest bardzo pedantyczny, jeżeli chodzi o stylówę, jeżeli chodzi o aero i jest trochę freakiem, nie używając brzydkich słów, to tutaj jest ukryte drugie dno i to bardzo brzydkie drugie dno. Zrobię zooma i osoby wrażliwe odnośnie właśnie stylówy mogą przeskoczyć dalej, bo to, co się zaraz zobaczy, to się nie odzobaczy. Chodzi o ten mały szczegół tutaj. Obsunięta skarpetka aero. Jak można zrobić zdjęcie komuś, komu się zsunęła skarpetka aero? To jest naprawdę ciężkie. To jest to tak jakby zrobić zdjęcie komuś, komu spadły majtki. Kolokwialnie rzecz ujmując. Wiecie, ile razy mi się śniło, że zsunęły mi się moje skarpetki aero? Eurosport powinien za to odpowiedzieć, moim zdaniem. I to było naprawdę traumatyczne przeżycie dla mnie, z którym długo się borykałem. Jeszcze nie do końca doszedłem do siebie. Dzisiaj będzie o skarpetkach aero, o okularach aero. No, to lecimy z głównym tematem vloga.
Są okulary, są skarpetki, lecimy z tematem. O okularach już trochę opowiadałem wcześniej, dzisiaj postaram się powiedzieć nieco więcej. W większości są to Oakley'e, które możecie dostać w sklepie Okular Optyk. Wszystkie one pochodzą z tej dystrybucji, polskiej dystrybucji Oakleya. Macie zniżkę w sklepie Okular Optyk na hasło VegeReggae. Link i szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Są tutaj też Rudaski, okulary Rudy Defender, o nich też kilka słów.
Okulary, których używam najdłużej, to są te. To są Oakley Radar EV z wymienną szybą. Tutaj jest w tym momencie szyba fotochromowa. Tutaj mamy szafirek, piękny niebieski. Bardzo wygodne, bardzo uniwersalne dzięki temu, że to jest fotochrom okulary. Jedna wada, o której już kiedyś wspominałem, to jest to, że po pewnym czasie przy wyciąganiu, wymienianiu tej szyby pojawiają się małe pęknięcia tutaj na takim ząbku, za pomocą którego wpinamy tą szybę, więc no cóż, no jest to coś, z czym można żyć, ale pewnie jak będziemy często wymieniali tą szybę, to nam się pojawią te pęknięcia i będzie nieprzyjemnie. Głównie używam tej szyby fotochromowej i używam tych okularów na gorszy warun, w sensie jak jest mniej słońca. Mam też jakby co tą szybkę w zapasie. Kolejne oksy z Oakleya to te. To są encodery. Encodery bardzo fajnie leżą, są takie, można powiedzieć, zgrabne, kompaktowe, bardzo fajnie pasują do smukłej twarzy, którą mam. I co? Są aero, mają tak fajnie wyprofilowany nosek. Są wygodne. Niektórzy mówią, że ta guma, która tutaj jest w środku, jest trochę słaba, bo zasłania, bo jest taka większa niż standardowo była. Jak na przykład tutaj w ogóle tak przy okazji te gumy, te noski w Oakleyach są niesamowicie wygodne, są bardzo miękkie, są takie żelowe, bardzo, bardzo wygodnie się je nosi, nawet po właśnie długich jazdach nic się nie dzieje na nosie, w sensie jest mięciutko, jest fajnie. Te gumki są tutaj wymienne, szyba oczywiście nie jest wymienna, jest na stałe z ramką. Ramki nie ma właściwie, bo są tylko te no, na uszy. I co? I tak wyglądają encodery. Bardzo je lubię. Chyba używam ich najczęściej w tym momencie. Ładnie pasują do kasku. Kolejne to są Kato. Kato również bardzo fajnie leżą. Wyszły jakby w jednej premierze praktycznie razem z encoderami. Kato używane są przez sprinterów głównie. <laughs> W Kato wozi się Cavendish najczęściej.
Oczywiście Van der Poel pokazał też super stylówę ostatnio w Kato na Giro. Bardzo fajnie to wyglądało. Taki sam nosek jak w encoderach, tak samo dosyć szeroki, ale moim zdaniem daje się do tego przyzwyczaić. Mamy chyba 3 noski w komplecie, w sensie 3 wielkości. Wygodny nosek. Są to szerokie okulary. One są szerokie, jak się je założy, no to jest taka maska Zorro, nie? Ale ten nosek, jak widzicie, mocno zachodzi na nos i tworzy naprawdę fajny efekt aero. Te okulary były robione jakby w taki sam sposób, żeby układały się z kaskiem jak szyba w tych kaskach czasowych. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Nie wiem, czy to będzie ładnie widać. Są szerokie, może nie pasują, nie leżą tak ładnie, szczególnie na wąskiej twarzy, ale słychać, że są aero. <laughs> Naprawdę słychać, że są aero. Powietrze nie dostaje się tędy, więc nawet jak jedziemy bardzo szybko na zjazdach i tak dalej, oczy nie łzawią, jeżeli jest chłodniejsze powietrze. Zachodzą tutaj też daleko, ale to jest znowu kwestia aerodynamiki. One po prostu wyglądają jak... Są kaski, w których mamy przypinaną szybę i jakbyśmy to zestawili z kaskiem, to wygląda po prostu jak przypinana szyba. Więc no cóż, ktoś powie, ile to daje, ile daje takie aero. Pewnie niewiele, ale wiecie, jak ktoś jest freakiem, jeżeli chodzi o te marginalne korzyści aerodynamiczne, to polecam Kato. Te okulary albo się je kocha, albo się je nienawidzi. Ja jestem bardziej za pierwszą opcją. Naprawdę bardzo fajnie kryją przed powietrzem. Standardowo powietrze dostaje się nam tutaj przy nosie. Tutaj to odpada, bo nos jest kryty dosyć solidnie dzięki temu specyficznemu profilowi i temu, że te okulary po prostu zachodzą szeroko i ładnie zgrywają się z linią kasku. Bardzo fajnie, jest cichutko w nich, jest takie fajne wrażenie ciszy, że nie szumią. Pszczoły nie wpadają tutaj gdzieś, czy tam jakieś robaczki nie wpadają, bo nie ma przestrzeni. Są szerokie, ale zabezpieczają naprawdę solidnie przed wszystkim, co może nam wpaść gdzieś jakimiś szparkami.
No. I ostatnie oksy to są Rudasy. Rudy Defender. Używam ich w cyclocrossie. Używam ich w przełaju. Głównie z czystą szybą. Mam też szybę fotochromatyczną do nich i nie ma żadnych problemów z pękaniem przy wyciąganiu i wpinaniu. Szyba jest naprawdę solidna w Rudasach. Bardzo polecam, jeżeli ktoś nie wiem, częściej używa okularów, chce mieć okulary bardziej pod przełaj, gravel, MTB, to szyba w Rudasach wybaczy dużo więcej niż szyba w Oakleyach. Szyby w Oakleyach są bardziej delikatne, trzeba na nie uważać, bo się porysują. Mało to nie kosztuje, a łatwo to porysować. Natomiast same gumy, noski w Rudasach są, no nie są zbyt wygodne. Nie są zbyt wygodne. Moim zdaniem na dłuższe jazdy słabo się nadają, ale tak jak mówię, jeżeli mówimy o rundkach przełajowych, to są ok. Są takie bardziej plastikowe, ten materiał jest bardziej twardy. Tutaj mamy takie mięciutkie silikonki, tak jak mówiłem. Do wyboru, do koloru. Pamiętajcie o zniżce na hasło VegeReggae. Szczegóły w opisie filmu. I jeszcze o skarpetkach. Skarpetki Aero. Skarpetki Raso, Aero. Muszę powiedzieć, bo już jeżdżę długo w tych skarpach. Raso bardzo, bardzo poprawiło ten ściągacz. Skarpetki nie zsuwają się, nie rozciągają się i fajnie się w nich śmiga. Siedzą solidnie, mimo że były już wielokrotnie prane, wielokrotnie ściągane, nakładane, co nie jest prostym procesem. To jest jedna wada tych skarpetek. Bardzo ciężko wchodzą na nogę, bo tutaj o ta część jest sztywna, nierozciągliwa, więc trzeba to naprawdę solidnie naciągnąć, trzeba się z tym pobawić. Tak samo przy ściąganiu to się nie rozciąga, jest ciężko. Tutaj natomiast mam coś, co będę teraz testował, czyli pierwowzór wszystkich skarp Aero, skarpetki Aero Castelli. Castelli robi świetną robotę, zobaczymy, jak będzie tutaj. No jest bardzo wygodnie. Te skarpetki nakładają się i ściągają łatwo. To jest tutaj akurat udało się im to zrobić jakoś tak, że jest elastycznie, więc łatwo się nakładają, łatwo się ściągają. Zobaczymy, ile pociągnie ten ten ściągacz. Te kosztują 3 razy tyle co te. Czyli tu mamy jakieś 5 dych, tutaj mamy jakieś 150. Czy są tego warte? Nie wiem. Nie wiem, ale będę to sprawdzał, będę dawał znać. Jeżeli chodzi o wygodę i o to, jak leży, no to jest zupełnie inna półka, ale Raso w tych poprawionych aeroskarpach też zrobiło kawał świetnej roboty. Ten ściągacz jest, tak jak mówię, solidny, nie zjeżdżają, tak jak niektórym gościom z Ineosa, więc polecam, polecam. Tyle na dzisiaj. Oksy, skarpy. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej.